Dzień dobry, moi drodzy, witamy was serdecznie.
Dzień dobry. Macie tego całe mnóstwo na YouTubie, wiemy, ale nam jest najbliżej, jeżeli chodzi o duże miasto, właśnie tu. W związku z tym zapraszamy na wrocławski rynek, na jarmark świąteczny.
Jest godzina 13:30. Nie ma gdzie szpilki włożyć.
Tak, i już jest jak na winobraniu, <laughs> już jest jak na winobraniu. Nie ma jak chodzić, więc nie wiem, jak my wam to nagramy. Sękacze. Kawałek Podlasia w środku Dolnego Śląska. Ręcznie szyte laleczki.
Laleczki.
No, laleczki.
No laleczki, no. A tam są tureckie smaki.
Tureckie smaki, tak. I marcepany, i różne takie. Bombki, skarpetki, moi drodzy, czapeczki. No i takie tam różne, a my idziemy do strefy gastro zobaczyć, jakie są ceny.
No, jakie bombeczki.
Ale bombeczki ładne, malutkie takie, patrzcie, śliczne. 9 zł.
Za jedną?
Tak.
Wow. Jak ktoś by zatęsknił za Sycylią, to może sobie tutaj kupić również.
Kanoli. Słuchajcie, może my, bo my będziemy niedługo jeszcze robili dla was filmy właśnie z miejsca, gdzie się te kanoli, chociaż nie do końca, no nie do końca, ale chociaż kraj się będzie zgadzał.
Tak. Nie, nie, nie. Kraj się będzie zgadzał.
O, a tutaj może znajdziemy coś, co się tam też jada. I pewnie na tamtych jarmarkach też będą takie rzeczy. O, to jest taki ser, który my kupujemy w Lemonii.
No, to my go kupujemy, no.
No.
O.
O Jezu, tam jest pełno, naprawdę tam jest pełno.
Pełno straganu. Tu jest pełno straganów. Ogólnie cały deptak to jest jeden wielki jarmark.
Jeden wielki stragan.
Tak?
<laughs> Ale jest przeładnie, a będzie jeszcze ładniej później, bo jesteśmy właśnie o 13, tak jak Pawełek powiedział. A to idziemy w lewo, tak? I będziemy robić kółko w lewo?
Nie, chyba prawo, prawo.
Idziemy w prawo, dobra. Patrzcie, to jest taka knajpka. Nie wiem, czy to jest tylko taras widokowy, czy tam można sobie też coś zjeść albo wypić. Ale z Berlina to pamiętam, tam też są takie miejsca, gdzie się wchodzi na górę.
Nie wiadomo. Tak jest tak samo zrobione, tak.
No i też takie, o i to też z Berlina, bo to w Berlinie też te takie, w ogóle w Niemczech.
Ogólnie w Niemczech, no tak.
I pod spodem grzaniec możecie się napić.
Ruchome. Jest malinowy, wrocławski. Tu nawet jakiś Mikołaj chodzi.
Ciekawe, jakie są ceny, bo ostatnio w Niemczech były po 5 euro.
No.
Zobaczymy, jak wygląda, ale kubki są, słuchajcie, wrocławskie, takie buciki, więc ja na pewno sobie jakiegoś grzańca tutaj zapodam.
To gdzie idziemy?
Tu się strefa gastro zaczyna.
Churrosy są.
Myślisz, że to Hiszpanie sprzedają?
Nie, nie wyglądają na Hiszpanów.
Napisane jest Sweet Taste of Spain.
Tutaj jest domek jakiś skrzatów.
Ale jest tutaj taki niemiecki klimacik, zdecydowanie. Te chatki wyglądają trochę jak w Niemczech.
No.
O, Paweł, masz Krakauer.
Ale... No, <laughs> Krakauer, ale są też białe bratwursty.
I Bratwurst, i Krakauer. 24 zł, to cena jest chyba podobna, bo 4,50 kosztowała kiełbaska.
Tak, podobne. Tak.
Czyli 5 razy 4, 20. No.
Kwestia, że to jest w cenie, macie z bagietką i sos ketchup, czyli to jest razem, 24 zł.
Razem, tak.
No to nie jest źle.
Ja bym taki bratwurst wziął i sprawdził.
O, currywurst też jest, widzisz?
O, kary. Kary to jest tamten, tamten, tamten.
Chyba sprawdzimy sobie tą kiełbasę później i porównamy wam z niemiecką.
No. O, tutaj są truskawki.
28 zł, nie 70.
28, no.
No.
No, potaniało. <laughs> Pani dolewa właśnie grzańca.
A no widzisz, a tu są różne alkohole.
Wiśniówka.
No właśnie, to nie jest stricte grzaniec, no. Tu macie wyroby z mięsa, cokolwiek to znaczy.
No, kiełbasy są.
A, kiełbasy. No tam masz golonkę, szaszłyk,
No.
pajdę chleba ze smalcem. Kolejki są jak w Pradze, moi drodzy, i tak podobnie jest nawalone ludzi jak w Pradze, ale jeszcze można przejść.
O, pajda chleba.
W Pradze przejść nie można było.
<laughs> Tak, rok temu jak byliśmy, to była katastrofa.
<laughs> No. Jak ktoś nie widział odcinka, a chce sobie zobaczyć, to zapraszam.
Mamy tureckie, o, proszę bardzo. Pełno takich różnych smakowitości tureckich.
Pan Gruzin z drugiej strony, zobacz. Gruzińskie pierożki.
No czemu tam było, że polskie smaki?
O, będą zaraz, bo widziałam, że są.
<laughs> A będą, uwaga.
O, masz, no.
O, tu są polskie smaki.
Bigos 25, pierożki w zależności między 25 a 30. I żurek 25.
Okay.
To nie jest jakiś dramat. Wszyscy mówią, że jest bardzo drogo na jarmarkach. Uważam, że bardzo drogo nie jest, więc...
Tam są takie różne kiełbaski fajne, zobacz.
A, nuggetsy i takie tam różne smażone sery.
Smażony ser, grzyby.
A to wszystko jest z głębokiego tłuszczu.
To idziemy stąd.
No.
Coś mi tutaj dymią jakieś kiełbasy, o. I znaleźliśmy, moi drodzy, raclette. Czekaliśmy na to, czy tutaj jest. Chcieliśmy zobaczyć i okazało się, że jest. Kanapka raclette oraz raclette zwykły i jeszcze są też ziemniaki z raclettem.
Ceny są dosyć dramatyczne, no ale cóż, trzeba zjeść.
Czemu?
No prawie 5 dych za wszystko się płaci.
Masz kanapkę z prosciutto 45, klasyczna 45, a wszystkie po 45.
No. No.
Okej, moi drodzy, mam to. Dostałem jedną kanapeczkę, jak widzicie. Wziąłem sobie kanapeczkę z chorizo, więc zobaczmy.
No, jak ci ten raklecik smakuje? Raklet jedliśmy ostatnio w Niemczech w tamtym roku i był rewelacyjny. Ja jadłam na ziemniaczkach, niestety tutaj ziemniaczki wyszły i nie mogłam wziąć na ziemniaczkach. A Pawełek jadł właśnie coś takiego, tylko że on sobie tam dobrał, miał miód i takie tam różne wariacje.
A, ja miałem z miodem i z posypane jakimś ziołem, nie pamiętam, tymiankiem, no.
Tymiankiem, no.
No, jak ser, jak chleb. 45 zł warte to jest tego, to czy tak niekoniecznie?
Raclette taki, ostatnio jedliśmy, raclette był trochę lepszy w domu.
No, no. Ale to z Niemiec przywieźliśmy sobie.
Z Niemiec przywieziony.
No.
Ten jest dobry i całość do kupy z ogórkami i z tym chorizo bardzo dobre.
A, no to...
Także opłacało się wziąć.
Ale myślę, że w Niemczech byś koło 7-8 euro za to zapłacił, a tutaj zapłaciłeś...
10 euro.
No, no.
11. Prawie. No to opowiadaj, jak ci smakuje.
Pawełek miał z kiełbasą, ja mam klasyczną, ale z nieklasycznymi dodatkami. Ogórek i rukola. Zasłone.
No bo raclette.
Dobre, ale zobaczcie, jak wygląda ta kromka. I powiedzcie, czy byście dali za nią 45 zł. Dobre, raz można zjeść. Natomiast to nie jest jakieś wybitne i uważam, że to nie jest warte 50 zł, więc no 45.
A ten wrocławski piernik taki jakiś niebieski.
No wrocławski. O, łoś coś mówi. A nie, to renifer, przepraszam.
No tamten na tej chatce.
No. Herbata.
Patrz, jaka ładna choinka.
O, jaka choinka. Zielona góra, ucz się. Jak powinna wyglądać choinka.
No i co?
No i szukam tego grzańca i szukam. O, tutaj będą, tylko pewnie kolejka kilometrowa. A tutaj są przynajmniej te miejsca, gdzie sobie można stanąć.
Ta. I moi drodzy, udało nam się już dorwać grzańca. Mamy grzańca tutaj. A to nie jest grzaniec, to jest <laughs> czekolada gorąca, gęsta, z bitą śmietaną na wierzchu.
Gęsta.
No i mów, jak ci smakuje. Ja już grzańca próbowałem, całkiem dobry.
Ale pyszna. Jak w czekoladziarni. 25 zł za to plus kubeczek.
No i spróbuję.
No. Taka lekko gorzkawa, ale dobra.
O, dobra, no.
Dobra, nie? Taka w sensie aromatyczna bardzo, no.
No, aż jestem zdziwiony. No.
Nie kakałko, tylko taka rzeczywiście.
Nie, nie, no, taka gęsta.
No ten grzaniec, powiem wam, ostatnio piłam właśnie, zajechaliśmy do Zgorzelca. Tam mnie pan namówił na takiego fatalnego grzańca. To ten jest lepszy. Dwie dyszki za tego grzańca plus dwie dyszki za ten kubek. Ale myślę, że ten kubek chociaż jeden sobie do domu weźmiemy, bo jest przepiękny. Ostatnio niestety Niemcy nas tym rozczarowały, że kubeczków nie było.
I w Budziszynie, i w Zgorzelcu nie było kubeczków.
Były kubeczki ze starych lat, nie?
Stare jakieś takie paskud.
No. I nie było też bucików, a buciki są super.
Coś mi tu kapie.
Także my sobie na pewno jeden taki do domku zabierzemy, a może nawet dwa.
Tak jest. Ja bym jeszcze zjadł kiełbasę.
O, ja też, idziemy zaraz na kiełbasę. Ja sobie też zrobię jakieś pojęcie. A to jeszcze się te bombki zapalą, to będzie jeszcze ładniej. Domek elfów.
No, moi drodzy, znaleźliśmy też orzeszki.
Chyba jeden stragan tylko.
Na razie pierwszy.
18 zł za 100 gramów. To co? A bułkę masz do ręki?
Tak, mam bułkę w ręce. Jak ktoś chce bułkę, to mogę dać bułkę.
Moi drodzy, currywurst. Ja już widzę, że to nie jest to, co ja bym chciała. Posypka curry, taka z paczki.
W Berlinie currywurst jest zdecydowanie lepsza.
Ale kiełbaska dobra.
Kiełbasa nie jest zła, natomiast jest beznadziejny sos i ta przyprawa, która jest sam proszek.
Sos jest do dupy. Masz, zobacz sobie teraz.
W Niemczech to jest wszystko pięknie.
Poza tym, jak nam pani to polała? No szkoda, że wy tego nie widzicie. Połowa cała jest w ogóle bez sosu. No średnio to. 25 zł. Dramatu nie ma, ale porcja też nie jest jakaś wygórowana.
28.
8. A powiedz, jak ta była? Sucha.
Dobra, no ciepło.
A ciepła, o.
No.
No dobra, ja też lubię kiełbę. Można zjeść. Moi drodzy, kilka godzin później, kilka tysięcy ludzi więcej. <laughs> Psy pod pachami, ludzie zirytowani.
Kilkanaście tysięcy.
Już słyszałam jedną panią, która mówiła, że tu jest jak w Londynie, nie ma się gdzie przebić.
O, tu jest.
Może i tak jest. No i cóż, ja polecamy jarmark pod kątem tego, żeby sobie tu jednak przyjść w dzień, prawda?
Ale wieczorem jest ładniej.
No wieczorem jest ładnie, bo się światła zapaliły dodatkowe. Natomiast generalnie jest tutaj tragicznie tłoczno. Jak nie boicie się tłoku, to zapraszamy, a jak nie lubicie tłoku, to niezbyt. Ceny jak w Niemczech, jakość potraw na zadowalającym poziomie.
Jak w Polsce.
No nie mów.
No jak w Polsce, no.
<laughs> Poprawna. Wszyscy narzekają, że na jarmarkach jest słabe jedzenie, a my uważamy, że jedzenie nie było najgorsze. Także polecamy, jak będziecie w pobliżu albo jesteście z okolic, to na pewno warto się wybrać, ale żeby tutaj na przykład z Polski gdzieś tam jechać przez pół Polski, szczególnie w weekend, to może niekoniecznie. No cóż, lajkujcie, podbijajcie filmik, komentujcie, a my się już z wami na dzisiaj żegnamy.
Na razie, pa.
Pa!